Witam wszystkich kreweciarzy, krewetkomaniaków, Blackwater, miłośników. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, co zobaczyłem podczas kontroli swoich migdałeczników. A mianowicie zobaczyłem, jak z jednego nasiona kiełkują podwójne sadzonki. Kilka razy, no może 2-3 razy akurat udało mi się wcześniej takie coś zaobserwować, ale nie nagrywałem, po prostu tylko zdjęcia sobie zrobiłem. Wrzuciłem tam na mojego fanpage'a. Oczywiście zapraszam. No, więc czasami się udaje z jednego nasiona mieć dwie sadzoneczki, uzyskać. Z aktualizacji takich, no z tych 11 kubeczków już mamy dziewiąty. Dziewiąte nasiono zaczęło kiełkować. O, tu widzimy. Zostały jeszcze dwa, ale myślę, że to będzie kwestia czasu. Z najciekawszych rzeczy, które dzisiaj zobaczyłem, to jest właśnie kiełkujące nasiono w czymś takim. Te nasiona spisałem po prostu chyba na straty, no bo miałem je ponad już pół roku. To są te same nasiona, które wykiełkowały, które zostały posadzone w tym samym czasie co te, ale po prostu je zaniedbałem. One były na podwórku albo zalane, albo przesuszone. No ale żeby nie tracić nasion i opcji wykiełkowania tego, wziąłem, po prostu posadziłem je w takich workach, znaczy posadziłem, przesypałem z tych kartonów, żeby zrobić sobie miejsce na inne jakieś tam rzeczy, inne roślinki. No i one były u mnie od jesieni do zimy. No dzisiaj mamy, który 2 luty 2020. Od bodajże lipca one siedziały w takiej ziemi. No i zaczęły coś tam kiełkować. No będę musiał to poprzesadzać wszystkie te sadzoneczki. Zrobić z tym porządek, zrobić miejsce na następne.
No, będę dalej wykonywał swój challenge 1000 sadzonek w 2020 roku. Mam kilka kartonów, więc podgonię trochę. No i miejmy nadzieję, że coś tam mi wykiełkuje w dalszym ciągu. To jest najlepsze. Dwie sadzonki z jednego nasionka. Taka mała anomalia. O. Taki gratis, powiedzmy. Dobra, to zachęcam do oglądania, subskrybowania kanału, lajkowania, ewentualnie jeżeli macie jakieś pytania odnośnie uprawy, jak sadzić, czy inne tam, to filmik jest też u mnie. No i chyba to jest tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Na razie, hej.